Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz kolejny dzień, kolejny dzień fer-, w ferworze walki, kolejny dzień, w którym będę chciał pokazać Wam swoje kury, w którym będę Wam chciał pokazać swoje koguty oraz to, co tak naprawdę słychać w mojej pierzastej ekipie. Yy, tutaj jest Stachu. Od Stacha, od Stacha odejdzie, od Stacha odejdzie tylko Rosa. Wiecie co? Właściwie to Rosa już może stamtąd odejść. Rosa pójdzie do sąsiedniego wybiegu. Oni się znają przez płot, więc nie będą sobie nawzajem robić krzywdy. Rosa pójdzie na tamten wybieg, a to dlatego, że jest kurą dużą, jest kurą większą od zielononóżek i od tych zielononóżek feniksowych. Stachu jest dość małym, dość małym kogutem, więc myślę, że z Rosą dużo lepiej poradzi sobie właśnie Hans albo Brunner. No i co, Rosa? Yy, myślę, że pójdziemy i to właśnie teraz na sąsiedni wybieg. <clears throat> Dzięki temu tutaj w tym kurniczku zrobi się trochę więcej miejsca, być może na jakąś nową kurkę. Natomiast w tamtym kurniku będzie po prostu cieplej w nocy. Wyrówna się w tej chwili troszeczkę ta dysproporcja, no bo tutaj jest więcej kur w mniejszym kurniku, a tutaj kurnik jest większy, a kur jest mniej, więc to się wszystko te, teraz troszeczkę wyrówna. Pożegnaj się. Pożegnaj się z Rosą. O, jak ładnie dałaś się złapać. Dałaś się złapać, dałaś się. Ojej, kokoko. Tak, kokoko. O, ho, ho. Idziemy do innego kurnika, ale niedaleko. Niedaleko. Ze Stasiem i z koleżankami będziesz się cały czas widziała. Tak, a teraz zwróćcie uwagę na to, jak koguty przywitają Rosę na swoim wybiegu. Myślę, że będzie wyglądało to w ten sposób, że Hans zaraz na nią wskoczy, a Brunner przyjdzie i go odpędzi. Już ją puszczam i patrzmy, co się dzieje. Co to będzie? Nowa kura na wybiegu.
Hans już za nią idzie. Brunner już też zauważył. I obaj zalotnicy teraz do jednej kury. Mnie to, swoją drogą, mnie to dziwi, że te koguty jeszcze się między sobą nie biją. One nie walczą. Ale myślę, że, że to może niedługo nastąpić. Dlatego jak najszybciej chciałbym yy, przenieść Hansa ze, z jego kurami na tamten wybieg. No bo te koguty jak zaczną ze sobą walczyć, a oba są dość duże i potężne, no to po prostu mogą sobie zrobić krzywdę. A tego bym nie chciał, tego bardzo bym nie chciał. Tutaj Rosa już próbuje zagospodarować yy, kurnik. Wchodzi do niego, ogląda. Tak, tak, Rosa. Od dzisiaj to jest twój kurnik. Do tego kurnika będziesz się niosła. Ten będzie teraz chyba piał. Ten spróbuje tutaj przejąć dominację, jeśli chodzi o pianie. Co? Hansik? Gdzie ta, gdzie ta Rosa ci uciekła? Ale zobaczcie, Rosa zachowuje się dość swobodnie, ponieważ zna ten wybieg. Mieszkała do tej pory tuż za siatką, więc widziała go codziennie. Zna te kury. One, jej, one ją też znają, więc się nie atakują nawzajem. I na tym to właśnie polega, że jeśli chcecie yy, dołączyć jakąś kurę do stada, no to fajnie jest, yy, żeby one się już wstępnie znały. Na przykład jeśli, jeśli kupujecie jakąś nową kurę yy, i wpuścicie ją na wybieg, no to trzeba obserwować. Czasem jest tak, że wpuścicie kurę na wybieg i nic złego się nie dzieje. Tak jak w przypadku yy, tęczanek, które kupiłem niedawno. Wpuściłem tutaj na wybieg, one przebywały przez kilka dni w tunelu foliowym, ale na noc bardzo szybko zacząłem je wprowadzać do kurnika. Natomiast kury ich nie gonią, a często zdarza się tak, że po dołączeniu jakiejś kury do stada, kura jest po prostu przez dłuższy okres tępiona, ustawiana, goniona w kąt, dziobana. Zdarza się tak. Co wtedy zrobić? Wtedy fajnie jest mieć na wybiegu dodatkowo wydzielony kawałek, dodatkowo wydzielony kącik, zagrodzony, tak aby one się przez siatkę jakąś widziały, ale nie mogły, aby nie mogło dojść do bezpośredniego kontaktu, do bezpośredniego konfliktu.
I kiedy kurka, no, kiedy ta nowa kurka będzie przebywała przez kilka, yy, przez kilka pierwszych dni w takiej odizolowanej strefie, to one już przez ten czas zdążą się poznać, zdążą oswoić się ze swoim widokiem, ze swoim zapachem i wtedy będzie można wypuścić takie kury na wybieg. Być może i tak będzie ustalana hierarchia, ale nie będzie to robione w tak ostry i dramatyczny sposób. O, jak lecą, jak lecą. O, dzisiaj zieleninka na obiadek, czyli utarta marchewka, utarta pietruszka i utarty selerek. Proszę bardzo. Roślinki też trzeba jeść, a nie tylko ziarno i ziemniaki. O, cyk. Do tego listeczek. Proszę bardzo. Ziarno dostałyście rano. Wszelkiej maści, jakiej tylko było możliwe. Więc teraz warzywka. O, selerek raz. Proszę bardzo. Wy chyba bardziej lubicie zielone, to dostaniecie trochę więcej. O, cyk. I jedziemy z koksem. A przynajmniej wróble wam nie będą wyjadały, bo wróble chyba takich rzeczy nie jedzą. Chociaż, kto ich tam wie. Proszę mi zrobić przejście. I pić na pewno też wam się chce. Więc dzisiaj witaminka. Zobaczmy, ile wam tego picia tu zostało. O, jeszcze macie. Jeszcze, moi drodzy. Doleję wam tu tylko jeszcze tylko trochę, żeby troszkę podnieść temperaturę. Ale zasadniczo wy jeszcze macie dużo, więc pozwólcie, że yy, większość jednak pójdzie dla tych kurek, które piją więcej. A u was jak to wygląda? No u was też jeszcze ciężko, ale trochę wam tutaj doleję, o, żebyście się mogły napić cieplejszego.
To są, yy, moi drodzy, witaminy. Takie witaminy w proszku, które... Yy, a Rosa chce jednak wrócić do swojego dawnego gniazda. Ja jej zaraz po- pokażę. A, bo tutaj, zobaczcie, że tutaj nie może wejść. O co chodzi? A jeszcze y, pokażę Wam taką ciekawostkę, ponieważ ostatnio kupowaliśmy takie gniazdka, żeby zrobić y, gdzieś tam jakieś dodatkowe. No i y, taka informacja dla Was, jak będziecie robić y, zakupy. Te gniazdka akurat były kupowane w mrówce. I jak będziecie robić zakupy, to macie do wyboru różne modele tych gniazdek. No i przychodzi sobie klient do sklepu i patrzy, porównuje, porównuje ceny. No i patrzysz, a tutaj na gniazdku jest jeszcze taka dodatkowa zielona lampka, a gniazdko obok, no może i w tej samej cenie, a może tylko troszkę tańsze. I mówisz sobie, a jak jest taka lampka, to ona będzie mnie informowała, yy, że jest prąd. To jest tak zrobione, aby każdy myślał, że jest to taka lampka, taka dioda, coś tego typu jak tutaj widzicie. Więc yy, wybieram sobie tego typu gniazdka z tą zieloną lampką. I co się okazuje? Yy, okazuje się, że jesteśmy oszukiwani, bo ta zielona lampka nie jest niczym innym niż zwykłą, głupią i, przepraszam za określenie, frajerską imitacją lampki, bo wystarczy, że zrobicie tak i ta lampka wam po prostu to jest, no nie mam słów, to jest zwykła naklejka. Patrzcie, o, poleciało. Patrzcie, jakie oszustwo. Nie ma tutaj żadnej lampki. Zwykły, zwykły kawałek zielonego plastiku imitującego lampkę. Także wszystkim, którzy natkniecie się na tego typu gniazdka, od razu yy, mówię i pokazuję, tak żebyście wiedzieli i, i nie mieli złudzeń, że będziecie tutaj mieli jakieś światełko. Akurat siedziałem w kuchni i usłyszałem uderzenie w szybę. Wyglądam, a tu taki, zobaczcie, malutki ptaszek. To sikorka. Sikorka modra.
Więc y, spróbuję jej trochę pomóc. Spróbuję ją ogrzać. Swoją drogą zobaczcie, jak jest to piękny, jak jest to piękny ptaszek i malutki. One biedne teraz marzną. No naprawdę, malusieńki ptaszek, maciupeńki, ale przepiękny. Trochę go ogrzeję. No i spróbuję go wypuścić. Ona uderzyła w szybę, yy, więc jest w tej chwili w szoku. Zobaczymy, czy jak się ogrzeje i trochę uspokoi, to czy poleci, czy, czy już będzie po niej. No i minęła chwilka. Ptaszek zrobił się ruchliwy, więc pora, aby zwrócić mu wolność. Leć, ptaszku. W tym odcinku to już wszystko. Pozdrawiam wszystkich widzów bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze. Dziękuję za wsparcie w imieniu własnym i pana mecenasa. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.